Szanowni Państwo, w zeszłym roku zakończyliśmy proces modernizacji oświetlenia na wszystkich halach sportowych w naszych szkołach podstawowych po to, żeby po pierwsze były one dobrze doświetlone, żeby dzieci mogły w bezpieczny sposób uprawiać sport, a po drugie też po to, żeby obniżyć koszty. Za mną widzicie Państwo pierwszy orlik, który znajduje się przy szkole podstawowej nr 1, na którym wymieniliśmy już oświetlenie. Jak Państwo widzicie, wygląda to całkiem przyzwoicie i w związku z tym rozpoczynamy kolejny proces modernizacji obiektów sportowych w naszym mieście.